Dzień dobry. Dzisiaj chciałem Wam pokazać moje egzotyki. Jak rosną, jak się rozwijają, czy są ładne, czy coś z tego będzie. Do tej pory mieliście okazję oglądać tą figę, która jest dosyć słaba i nie chce rosnąć. W ogóle nic nie odbija. Te liście takie jakby porażone czymś. Ale mam drugą figę. Drugą, która była w domu, która rośnie dużo lepiej, bo te boczne odrosty odbijają. Ale te liście też trochę do życzenia pozostawiają. Zobaczymy, co będzie z tym dalej. A tutaj ta sadzonka to, proszę ja Was, granat. Dzisiaj wyniesiona, tak jak większość tutaj tych sadzonek, wyniesiona z domu. Wyniosłem je dlatego, bo to, co już Wam omówiłem poprzednio, te bananowce, cztery teraz widoczne w kadrze, te dwa większe cały czas były na podwórku i mają się dużo lepiej niż te dwa mniejsze, które były w domu. E, tutaj fajne, no chyba drzewko można powiedzieć. To jest, proszę ja Was, marakuja. E, tutaj obok cytrynka skierniewicka. Tutaj bananowiec. Tylko z tym bananowcem mam pewien problem. Muszę go przesadzić w większą donicę, bo on mi się kładzie. On mi się kładzie. To maurelin jest. Tutaj mamy liść laurowy. To, to chyba będzie rosło w każdych warunkach. A tutaj mamy glicynię. Takie jasne liście. Nie wiem, dlaczego takie jasne. Wydaje mi się, że powinny być ciemniejsze. Była w domu też i może to też jest przyczyną. Przesadziłem ją dzisiaj w większą doniczkę. Mam nadzieję, że zacznie ładniej rosnąć. A tutaj mamy pomarańczkę. E, tutaj te listki są świeże. Tu zaczęło rosnąć. Chyba nie będzie tak źle. E, a tutaj, tutaj mamy, co to jest? To jest marakuja. Dzisiaj pomyliłem się. To jest marakuja, jak piękna zielona. A to będzie papaja, proszę ja was. To jest papaja. A to jest marakuja.
I to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o moje egzotyki. Są tak w cieniu, żeby słońce nie paliło liści, bo to widać bardzo dobrze po tym bananowcu, że to są liście spalone od słońca. Bo nieprzyzwyczajone były te roślinki, dlatego za, za szybko słońca dostały, ale tak się prezentują. Zobaczę, które przetrwają, jak będą rosły, to wtedy dopiero w takie docelowe, jakieś większe donice je poprzesadzam. I to tyle na dzisiaj. Do usłyszenia następnym razem.